Krótki wideo opis roweru Giant Prime. Jest to rower z rodziny Hybrid. Ten jest akurat z silnikiem centralnym Yamaha. Rower generalnie robiony we współpracy z Yamahą. Te modele Hybrid są znane głównie z tych silników z przodu, często też z dwóch baterii po boku lub z takiej srebrnej baterii. Tu już mamy taką czarną baterię Energy Pack. Są, jest kilka ich modeli od trzystu do sześciuset. Tu mamy czterysta, czyli taką standardową, ona ma około tam jedenastu amperogodzin. Z przodu mamy centralny amortyzator monoshock. To też już jest w tych, w tych nowszych modelach, a zwłaszcza w tym we współpracy z Yamahą, co jest robiony, jest, jest zamontowany. Wyświetlacz taki już duży, też znany z tych, z tych nowszych modeli Hybrid i Twistów też przede wszystkim. Co można powiedzieć jeszcze o rowerze? Z tyłu ósemka Nexus, jest to też oczywiście fajne. Rower tak się prezentuje w całości. Jest to dosyć dobry egzemplarz. Jeszcze przyznam szczerze, nie spotkałem się z, z żadną awarią w, taki, w tym rowerze. Jedynie co czasami wiadomo, baterie mogą się psuć jak wszystko, ale jeśli chodzi o silnik, działa stosunkowo cicho, bez większych zarzutów. Fajny rower, serdecznie mogę polecić. Jeśli w jakiś sposób Ci pomogłem, zostaw suba. Pozdrawiam.